Witam Was gorąco na moim blogu panipaprotka.blogspot.com. Po pierwsze, bardzo dziękuję Wam za wszystkie wiadomości i komentarze odnośnie tego bloga. Za wszystkie komentarze pozytywne <laughs> i negatywne odnośnie kamerki, na szczęście tylko odnośnie kamerki. Czyli jesteście bardzo wyrozumiali na to, że to naprawdę są moje pierwsze w życiu filmiki nakręcone w taki sposób. <laughs> Mam nadzieję, że w przyszłości będą trochę lepsze. Przynajmniej będę się starała być bardziej odważna. <laughs> Okej, zaczynamy. Dzisiaj. Aha, mam nadzieję, że to nagranie będzie lepsze niż poprzednie. Być może nawet poprzednie nakręcę jeszcze raz, no bo są bardzo, bardzo słabej jakości. Dobra, zaczynamy. Dzisiaj rośliny doniczkowe, bardzo, bardzo popularne w domach, w biurach, przez to też w różnych centrach ogrodniczych, handlowych itd. Są to bowiem fikusy. Ficus jest to nazwa łacińska, czyli piszemy ją przez literkę C. Natomiast po polsku ficus to jest figowiec. Nazwę swoją wziął od figi jadalnej. Nie wiem dlaczego, może wy wiecie. <laughs> To proszę piszcie komentarze. Człowiek przecież uczy się przez całe życie. Ok, czyli tak, jeżeli chcemy poprawnie napisać, to piszemy albo ficus przez literkę C, albo piszemy figowiec, albo piszemy w cudzysłowie. Dobra, ok, wyjaśniliśmy sobie nazwę. Lecimy dalej. Co lubią, czego nie lubią. Fikusy ogólnie należą do szklarni tak zwanej umiarkowanej, czyli najlepsza dla nich temperatura to jest taka temperatura około 20 stopni. Bardzo, bardzo nie lubią spadków temperatury poniżej 15 stopni. Także trzeba pamiętać o tym, żeby ta temperatura minimalna osiągała powiedzmy 16. No, przeważnie taką temperaturę mamy w różnych restauracjach, ogródkach, ogrodach zimowych. Także zwracajcie na to uwagę, żeby ta temperatura nie spadała poniżej 16 stopni. Ok, aha, nie przyznałam się, że mam tutaj oczywiście ściągę, żeby Wam wszystko powiedzieć. Ok, podlewanie umiarkowane. Czyli jak ziemia troszkę przeschnie, to wtedy podlewamy. Nie zasuszamy jakoś bardzo, aczkolwiek są na to odporne, przynajmniej moje, czyli podejrzewam, że wszystkie. W sezonie, wiadomo, w lecie podlewamy rośliny częściej, częściej, bo wtedy woda szybciej odparowuje ze względu na wysokie temperatury. Zimą podlewamy rzadziej, na przykład co 2-3 dni. Wszystko jeszcze zależy od tego, jak bardzo mocno grzejecie w domu.
No i tak, z ciekawostek. Fikusy wywodzą się z regionów tropikalnych Afryki i Azji. W naturalnym środowisku niektóre gatunki osiągają nawet 30 metrów wysokości, a inne ledwo odstają od ziemi. Dobra. Dlaczego są takie odporne? Są takie odporne na suszę ze względu na to, że właśnie jak to bywa w tropikach są okresy suszy. Dlaczego są odporne na półcień, nawet delikatny cień? Bierze się to stąd, że młode roślinki rosną <laughs> naturalnie jako pnącza, które nie mają dostępu do światła. I stopniowo takie pnącze rozrasta się, najczęściej oplatając inne drzewo. Niestety <laughs> grozi to po prostu uduszeniem w końcowym stadium tego drzewa, jak już jest fikus bardzo duży, no i wtedy on sobie rośnie jako drzewo. Taki można powiedzieć pasożyt. No ale cóż, każdy chce żyć i każdy walczy o życie, więc również fikusy walczą. Okej, dobra. Czyli tak, są polecane, ponieważ są odporne na okresy suszy, nie przeszkadza im centralne ogrzewanie ani klimatyzacja. Najbardziej lubią rozproszone światło, ale w półcieniu również sobie radzą. Dobra, no to startujemy. Pierwszy fikus, jaki Wam pokażę, to będzie fikus Beniamina, czyli figowiec Beniamina. Mam go tutaj, nie będę go dźwigała, bo jak zawsze przy takiej wielkości są ciężkie i duże donice. <laughs> Nie mam zamiaru ich dźwigać. Co lubi? Rozproszone oświetlenie, czyli tak jak każdy fikus. Nie lubi być przenoszony do innego miejsca. Wówczas może to grozić po prostu osypaniem się z liści. Mój właśnie został przeniesiony, stracił prawie połowę liści, już stopniowo dochodzi do siebie, także będzie tylko ładniejszy. Ogólnie dostałam go od mojej koleżanki, która pracuje w kwiaciarni, która przyniosła, można w cudzysłowie powiedzieć, takiego badyla z 5 listkami, był wtedy takiej wielkości, teraz jest taki. Czyli pomimo tego, że nie mam czasu dla roślin, one sobie radzą. To jest piękne, naprawdę. Okej, dobra. Wrażliwy jest na przeciągi. Lubi być spryskiwany wodą, zraszany. Ale uwaga, najbardziej preferują wodę przegotowaną lub z deszczówki. Taką też wodą lubią być podlewane. Odmian jest dość dużo, także opiszę je po prostu, nie wiem czy wyżej, czy niżej, bo ostatnio pisałem, że niżej, a było wyżej. Także sami zobaczycie opisy ze zdjęciami. <laughs> Ok, Ficus elastica. To jest oto ten piękny fikus. Ja mam akurat odmianę Tineke.
Ale przeważnie sprzedawany jest bezodmianowy. Kiedyś były to bardzo modne fikusy, w zasadzie one zapoczątkowały sprzedaż takich fikusów. Teraz jakoś odeszło od mody, może to z powrotem wróci po jakimś czasie. Z ciekawostek, ficus elastica, zanim jeszcze zaczęto produkować kauczukowce, to właśnie z niego produkowano gumę. Nie wiem, czy ma sens to zdanie, które powiedziałam, ale już nie będę się powtarzała, a nie umiem przycinać i rozcinać filmików, także musi tak już pozostać. <laughs> Nie macie wyjścia. Dobra, co mogę o nim powiedzieć? Może rosnąć w ciemnych miejscach, ciemniejszych niż ficus Benjamina, ale wówczas się tak dobrze nie rozwija i oczywiście jak każda roślina, która nie ma dostępu do światła, to będzie się wydłużała w poszukiwaniu tego światła. Przez to będzie bardziej wiotka, będzie potrzebowała podpór. No i oczywiście najlepiej jest nie dopuszczać do tego, tylko trzymać je w miarę możliwości w rozproszonym słońcu, czyli po prostu chodzi o to, żeby bezpośrednio promienie słońca, szczególnie w lecie, nie padały na niebo, po prostu będzie wypalało liście. Dobra, jeżeli chcemy, żeby ficus elastica się zagęścił, wówczas odcinamy mu wierzchołek i spowoduje to wówczas to, że wszystkie składniki pokarmowe zaczną iść w tak zwane boki, czyli boczne gałązki i zacznie się wówczas bardziej rozkrzewiać. Wszystko zależy od tego, co chcemy osiągnąć, ale o tym podejrzewam, że będzie cały filmik, jak to jest właśnie ze wzrostem. Czy lepszy wzrost wszerz, czy wzrost wzdłuż. Taką odciętą końcówkę możemy bezpośrednio zasadzić. Wystarczy ją tylko zamoczyć w wodzie w celu usunięcia soku mlecznego. Aha, wszystkie fikusy posiadają charakterystyczny sok. Także umieszczam go na chwilę w wodzie, ale o tym też będzie w przyszłości, także spokojnie. A następnie sadzimy w wilgotnym, piaszczystym podłożu. No i już mamy nową roślinkę, teraz tylko podlewać i dbać. Ok. Odmian jest bardzo dużo. Tak jak już wspomniałam, to jest odmiana Tineke. W opisach jeszcze umieściłam fikusa lirata, czyli figowca lirolistnego, lirowatego. O, nazw ma dużo, jak zapewne domyślacie się, nazwę wziął od liry. Jeżeli ktoś nie wie, jak wygląda lira, to ma kształt bardzo podobny do skrzypiec. Pewnie osoby, które się interesują muzyką w tym momencie sobie o mnie pomyślą różne rzeczy. Ja się nie znam, ja tylko mówię, z czym mi się kojarzy. <laughs> Okej, aha, i ficus lirata jest jednym z najpiękniejszych fikusów, niestety ja go nie posiadam. Mam nadzieję, że niebawem się to zmieni. Chociaż już mi trochę miejsca brakuje. Dobra, i ostatni z fikusów, jaki Wam tutaj przedstawię, to jest ficus retusa, czyli figowiec tępy, inaczej też często nazywany fikusem mikrokarpą.
Co mogę o nim powiedzieć? Wiele osób mówi, że ma drzewko bonsai. Uwaga, to nie jest bonsai. To nawet nie stało przy bonsai. Ja wam go tu pokażę z bliska. On nie ma nic wspólnego z bonsai, ponieważ bonsai to jest sztuka miniaturyzowania drzew. Natomiast ficus retusa, czyli figowiec tępy, jest bardzo dobrym chwytem marketingowym. Ja cieszę się ze względu na to, że jest po prostu przyjemną roślinką, ale nie cieszę się dlatego, że mam bonsai, bo jeszcze raz to powtórzę, to nie jest bonsai. Często podpisywany jest i również opisywany jako Ficus retusa ginseng. Nazwę swą ginseng, czyli żeńszeń, bierze stąd, że te korzenie niektórym przypominają korzenie żeńszenia, ale to są korzenie fikusa. Nie mylcie tego, proszę Was bardzo. Dobra, czyli jak oni to robią? W skrócie. W skrócie mają figowca retusę lub inną odmianę. Powodują wyrastanie tak zwanych grubszych korzeni, trochę przypominających jak korzenie, trochę działających na zasadzie korzeni spichrzowych. Następnie odcinają od nich wszystkie drobne korzonki, odcinają pędy, a następnie właśnie szczepią, tutaj nawet chyba widać miejsce szczepienia, szczepią gałązkę, również fikusa retusy. No i otrzymujemy taką oto roślinkę. Ja uważam, że jest przyjemna, te korzonki są fajne, <laughs> takie inne troszkę. Trzeba natomiast zwracać uwagę, ponieważ często przy roślinach szczepionych może się zdarzyć tak, w szczególności u retusy, że po prostu od korzeni będą odbijały takie dzikie gałązki, które mogą być wydłużone, zdeformowane, więc należy je od razu przyciąć, zabezpieczyć ranę po cięciu. Czym zabezpieczyć ranę będzie, podejrzewam, w kolejnym filmiku, kiedy zajmiemy się typowo cięciem właśnie. No i w zasadzie tyle Wam mogę powiedzieć. Ogólnie trzeba go traktować tak jak wszystkie inne fikusy, czyli jest odporny, lubi rozproszone światło, podlewać wodą o temperaturze pokojowej. Coś jeszcze ciekawego Wam powiem. Aha. Zdarzają się fikusy retusa, które są drzewkami bonsai, ale one są odpowiednio hodowane. Jeżeli chcielibyśmy takiego zakupić, to jest to koszt rzędu paru, a nawet parunastu tysięcy. Ponieważ wtedy, no dobra, tak w skrócie Wam powiem, miałam nie mówić, ale powiem, wtedy przycinane są zarówno korzenie, jak i część nadziemna.
To nie jest tak, że ktoś sobie wyhodował korzonki, zaszczepił gałązkę i ma bonsai. To jest cała sztuka wieloletnia, ale nią po prostu zajmę się kiedy indziej, być może nawet pokażę Wam, jak formować swoje pierwsze drzewko bonsai. Okej, no to tyle. Napiszę Wam jeszcze kilka innych fikusów, odmian, które znam. Bo odmian oczywiście jest cała masa, ale z takich bardziej popularnych roślin doniczkowych. Myślę, że te najpopularniejsze są tutaj ze mną, poza liratą. Ale tak jak już wcześniej zwróciłam uwagę, mam nadzieję, że niebawem się to zmieni. No dobra, okej. No to by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia, słonecznego dnia, właśnie słonko wyszło. <laughs> Także trzymajcie się gorąco, buziaki.